Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko, moi drodzy. Dziś przed nami same pensje. Mamy tutaj ekstra pensję, mega pensję, wielką pensję bankiera i, moi drodzy, pensję. Kochani, udało mi się zdobyć krzyżóweczkę z bonusikiem pensja, a więc dzisiaj walczymy o doborową pensję. I kochani, krzyżóweczkę na koniec sobie zostawimy, a zaczniemy sobie od ekstra pensji. Także zobaczymy, czy ją dzisiaj uzyskamy. A wy trzymajcie mocno kciuki. Także kochani, przed nami najmniejsza z pensji, ekstra pensja z numerkiem 34. I tutaj będziemy poszukiwać oczywiście dwóch napisów ekstra pensja, a poza nimi wygrywających liczb. A wygrywać tutaj będą siódemka, być może będzie szczęśliwa, 28, 34 i 23. Także to są nasze wygrywające. A dostajemy 31, 16, 19, 29, no tu już ciutkę bliżej, 21, no pierwszy rządek pusty. Dalej mamy 13, 32, szósteczka, no otarliśmy się prawie o tą naszą wygraną. Pierwszy raz ekstra pensja. I na sam koniec dali dziewiątkę, także no niestety pierwsza z naszych pensji pusta. To teraz sobie zerknijmy na mega pensję z numerkiem drugim. A krzyżóweczkę chyba też mamy z numerkiem drugim. I tak też właśnie jest. I kochani, znów to samo. Dwa razy napis mega pensja i wygrywające liczby. A wygrywać tutaj będzie 15, 45, 43, 23 i czwóreczka. No to zobaczmy, może i tu któraś się z nich pojawi. Mamy 26, 48, dwójeczka, trójka, no teraz wypadałoby czwórkę dać, no ale dali siedemnastkę. No to pięterko niżej. Zaczynamy od 42, no już byliśmy bardzo blisko. Kolejna dwunastka, której nie mamy powyżej. 25, 44 i 40. Kończymy ten rządek. No dobra, jedziemy dalej. Cały czas są szanse, mamy 49, 47, 28, 16, 38 i kochani, ostatnie szanse. 37, 31. Pierwszy raz mega pensja, 13 i na końcu dostaliśmy 46. No, oboczek nas tutaj pożegnał. No to kochani co? Wielka pensja bankiera, nie? To jest największa z naszych zdrapek, numerek 8. I wiecie, co jest najlepsze? To była ostatnia zdrapka. Akurat u pani w kiosku kupowałam. Także mamy ósemeczkę, oby była szczęśliwa, a wygrywa tutaj safe, garniec i plik. Także życzcie powodzenia i trzymajcie mocno kciuki. A pierwszy symbol, który nam się tutaj pokazał, to jest perła. Dalej muszla, teleskop, korona, kłódka, tęcza, cytryna, koniczynka oby na szczęście. Dalej dostaliśmy ananasa, parasol, winogrono, śliwka, chmury, trefl, klucz, karo. No kochani, połowa zdrapki za nami, a wygranej dalej nie widać. Dalej mamy kwiatka, jest i gwiazdka, są wiśnie, biedronka. O, mamy świnkę na pocieszenie, która by, zobaczcie, która by nam główną dała, ale tutaj świnka nie wygrywa niestety. Dalej podkowa, zegar, arbuz na osłodę, awokado, diamenty i zobaczcie, mamy plik. Także fajnie, no ta świnka jednak coś tutaj znaczyła, że nam wyskoczyła, że tak pozwolę sobie zrymować. Dalej mamy piłkę, mamy pik i mamy narty. Ale kochani, pliczek nam się tutaj pokazał, ale zanim do niego przejdziemy, zobaczymy, czy w bonusiku jest jakaś kwota. No są kości, także bonus przegrany, a pod naszym plikiem nawet Wam troszkę powiększę. No tu już w wielkiej pensji bankiera była fajna wygrana. Teraz niedawno na odcinku, było to w odcinku, ale posypało. Także kochani, zapraszam do obejrzenia. A w naszym pliku w dzisiejszym odcinku mamy, moi drodzy, zwrocik 30 zł. No i fajnie, największa zdrapka, gdy się zwraca, to już jest naprawdę super. Kontrolne mamy C.
Także moi drodzy, przechodzimy do ostatniej zdrapeczki na dziś i jest to nasza pensja w krzyżówce. Zdrapka z numerem drugim. Nadrapałam dwie pierwsze linie, no i Wam powiem, że jakoś ochoczo ona się nie otwiera. Wygląda ona tak, pensja pół na pół, a tutaj ani jednego słówka, ale ona za chwilę może zacząć szaleć. Także zobaczymy, czym zaczynamy pierwszy rządek, a zaczynamy W i Y. Także jedziemy z koksem i Wam powiem, że za daleko nie pojedziemy, bo jedyny Y jest tutaj. W nie mamy w ogóle, a Y był ten jeden. Dobra, w pensji nie mamy, no to różowa W i Y. No i tutaj jest bardzo podobna sytuacja, tylko cydr mamy. No dobra, to schodzimy niżej. Te same literki, ale już widzę, że tutaj dwa razy W nam się trafiło w pierwszej linii. Tutaj mamy cyklopa. No i tym kończymy, no ale zawsze lepiej niż w dwóch poprzednich krzyżówkach. Dobra, kolejne literki. Mamy S i mamy O. No zobaczmy. Także tak, jedziemy. Tutaj do potasu nam obydwie wpadną. Tutaj mamy podajnik. Tutaj mamy drozd, pierwsze słówko. Tutaj O. Tutaj mamy, zobaczcie, kurort, drugie słówko. Tutaj do Noe nam wpadnie. Tutaj mamy do okapu. Do ekologa nam wpadnie. O, przy okazji jeszcze S. Tutaj do stali S-kę zmarzemy. Tutaj jeszcze jedna S-ka. No i Wam powiem, że ładnie się krzyżówka przejaśniła. Dobra, do pensji jedziemy po S-kę. No jeszcze jest szansa na tego bonusika. A teraz sprawdźmy na różowej S i O i zaczniemy sobie tutaj okiem. Mamy pierwsze słówko, tutaj są S-ki, tutaj do pontonu nam dwa razy O wpadnie, tutaj mamy osę, tutaj kolejne O. No w osie jeszcze S. Słuchajcie, tutaj mamy stek, drugie słówko. Tutaj mamy jeszcze S-kę i to na tyle. Dobra, jedziemy niżej. Fioletowa w obroty, S i O. I tak, tutaj ulotką sobie zaczniemy. Tu mamy kolejne O. Tutaj do opisu obydwie. Tutaj mamy moc, oby tu była moc szczęścia. Tutaj SK, tutaj O, tutaj nie ma nic. Tutaj jeszcze do oka O zmarzemy. I tym promem oto tutaj będziemy kończyć. A nie, będziemy kończyć psem. No chyba wszystkie. Dobra, jedziemy po ostatnie dwie literki. A będą to I i G. No zobaczmy, może nam tutaj coś rozwiną. I i G. Tu mamy izbę, tu mamy Nil, tu jest kolejne I, tutaj G. No i to by było na tyle. Drozd i kurort. Dobra, jedziemy tutaj. W pensji nam już nic nie wpadnie. A tutaj I oraz G. Tutaj dwie koło siebie, komplecik.
Tu mamy I, tu jeszcze było Y. No i Wam powiem, że tutaj już nic nie dodamy. Kończymy na steku i na oku. No niestety. No to ostatnia deska ratunku, fioletowa krzyżówka. I i G. I tak, tu mamy G, tu mamy Emila, tutaj mamy opis, ale to jest pierwsze słówko nasze dopiero. Tu jest I, tu jest I, tu jeszcze mamy pieska, to jest drugie słówko. No i Wam powiem, że już nie poszalejemy. Opis i pies. Gdyby było trzecie słówko, byśmy pomnożyli wygraną razy 2. Nasza pensja to by była stówka. No ale niestety tym razem mamy pustą zdrapeczkę. Kontrolne literki różne. No i akurat w tym przypadku się nie udało. Ale słuchajcie, nie jest źle. Nie jest źle, bo kilka pensji było pustych. Ale największa z naszych perełek, no dała nam świnkę z 2 milionami. No i nasz pliczek za 3 dyszki. Także kochani, no największa zdrapka się zwróciła, no 3 dychy dalej mamy, a więc sobie dalej zagramy. I z takim zakończeniem właśnie żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Także kochani, widzimy się już jutro. No to pa!